Stało się szesnaście i pół minuty już po godzinie czternastej na zegarach. Obiecywałem, że będę bardzo często zaglądał dzisiaj do naszej zakładki Nie Przegap w portalu regionu L K kropka P L i zapraszał na ciekawe wydarzenia w naszym regionie. Ale skoro <laughs> ja tego nie muszę zrobić sam, bo mam gości, to jest jeszcze przyjemniej oczywiście, chociaż nie, no jestem tu po to, żeby też pogadać trochę. Jest ze mną fantastyczna ekipa X Y Z, jest Ania, jest Jakub, jest Filip i Michał. Dzień dobry. Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry, dzień dobry. Słuchajcie, zapytałem przed wejściem na antenę, kto jest tutaj takim prekursorem, osobą, która będzie odpowiadała na wiele pytań, kto jest liderem. Okazało się, że to jest, chciałem powiedzieć rodzynek, rodzynka, to jest Ania. Aniu, to prawda? Ty tam ty dowodzisz wszystkimi facetami?
No, można tak powiedzieć w pewnym sensie. E, no, głównym dowódcą jest jednak ten Filip, e, który te wszystkie sprawy nam załatwia, koncertowe, jako na, nasz taki menadżer.
O, management, tak?
E, dokładnie, dokładnie, ale ja jako wokalistka, jako główna wokalistka można powiedzieć, że, e, że jestem tym <laughs> prowadzącym. Że
Nie chcę tutaj ujmować absolutnie panom, ale no, jesteś twarzą tego zespołu.
no, w pewnym sensie tak, ale oczywiście każdy jest ważny. E, bez e, instrumentów, e, bez tego tła nie byłoby mnie tak naprawdę.
Jasne. Do Ani jeszcze wrócimy. Słuchajcie, ja, ja chciałbym zapytać, bo my oczywiście my pojawiliście się tutaj, pojawiamy się na antenie z pewnymi dwoma propozycjami, nawet chociaż ta jedna już taka mało aktualna, ale też opowiemy oczywiście o tym. Natomiast ja chciałbym zapytać, jak to w ogóle się stało, że wy tak razem? Kto teraz do odpowiedzi? trzy, dwa, jeden. No, a teraz patrzą się na siebie, muszę opowiadać. No to proszę.
No jak to się stało, że my razem? Yy, spotkaliśmy się w zasadzie cztery lata temu. Yy, stworzyliśmy zespół, funkcjonujemy do dnia dzisiejszego, mamy się bardzo dobrze. Yy, wyprzedajemy wszystkie koncerty, gramy naprawdę wyjątkowe imprezy. Yy, w związku z czym również skorzystamy z gościny i zaprosimy Państwa na nasz koncert piętnastego lutego w Rawiczu.
Mhm.
Gramy oczywiście też czternastego lutego w Lesznie.
No właśnie, to wyprzedziłeś to, mówiąc, że wyprzedajecie koncerty, bo stało się tak, ja wspominałem o tym wczoraj na naszej antenie, że koncert walentynkowy i zapraszam i pięknie będzie w Bibliotece Ratuszowej, a tu niestety, no, kto nie zdążył, obejdzie się smakiem.
Tak, to prawda. Bilety czasami rozchodzą się naprawdę w ekstremalnym tempie. Sami czasami jesteśmy w szoku, ale możemy to chyba zawdzięczać takiej dosyć wiernej rzeszy fanów.
No właśnie, ta wierna rzesza fanów może pojawić się, bo bilety jeszcze są, jeżeli chodzi o Rawicz, to opowiadajcie, gdzie, o której w Rawiczu się widzimy. Znaczy, kiedy to już wiemy, to piętnasty dzień e, lutego.
Tak jest. Widzimy się w Domu Kultury w Rawiczu o godzinie dwudziestej w pięknej sali witrażowej.
Mhm. Witrażowo, to, to brzmi dumnie, tam się pojawić, to fantastycznie. Słuchajcie, chciałbym zapytać o wasz program, o wasz repertuar, bo czytam, że to są naprawdę Solidne gwiazdy i ten repertuar, no dla niektórych jest bardzo ciężki. Adele, Whitney Houston, Amy Winehouse, no to wokalistka opowie, bo, bo no, trzeba powiedzieć też głośno i wprost, że to nie są łatwi artyści do zaśpiewania, nie dla każdego.
Dokładnie. Szczerze mówiąc, jest to dla mnie lekkie wyzwanie, ale bardzo się cieszę i jest to dla mnie bardzo ważny repertuar, bo właśnie te wspomniane wokalistki są dla mnie naprawdę wielkimi inspiracjami, są dla mnie niezwykłymi osobami, niezwykłymi wokalistkami, bardzo się nimi inspiruję. I co prawda tak, jest to dla mnie wyzwanie, ale też jest to dla mnie wielka przyjemność, że mogę zaśpiewać utwory, które uwielbiam, które słucham już od wielu lat. Adele, Whitney Houston naprawdę są to niezwykłe gwiazdy i bardzo się cieszę, że możemy je zaprezentować i cieszę się, że mogę podjąć to wyzwanie i rzeczywiście taki wymagający dla mnie repertuar zaśpiewać i pokazać ludziom i, i wszystkim zainteresowanym.
I przy okazji poznaliśmy upodobania muzyczne Ani. Panowie, bo panowie tutaj jak siedzą, panowie patrzą i słuchają, to chciałem zapytać, czy gdzieś jest jakiś pomysł na, na coś własnego, czy zostajecie przy coverach na, na, jak na razie?
Dokładnie.
Yy, tak, już od ponad roku pracujemy nad swoimi utworami.
Mhm.
Yy, niestety mieliśmy też jedną dłuższą przerwę, co też bardzo, co też bardzo utrudniło.
Pięknie cię teraz słychać.
<laughs> Super, to zacznę od nowa. Więc tak, od roku pracujemy nad swoimi utworami. Yy, niestety mieliśmy jedną dłuższą przerwę, przez co był chwilowy zastój w tworzeniu swoich utworów, ale tak, regularnie się spotykamy i próbujemy pisać swoje.
Mhm. I co, coś tam się rodzi powoli.
Tak, no.
No i fantastycznie, słuchajcie. Jak już wspominaliście, koncerty się wyprzedają. Plany kolejne są, czy to dopiero będzie, nie wiem, trasa jest planowana. Zaczynamy jutro od Leszna, tak, jutro, bo to czternasty, później Rawicz. No, no i co dalej, co dalej, co dalej? Jak tam?
Tak, w przypadku tego repertuaru również musimy wspomnieć o tym, że nasz skład na trasę powiększył się o skrzypce oraz pianino.
Mhm.
E, oczywiście musimy mieć stuprocentową pewność, że oddamy ten mm, sensualizm i romantyzm tej muzyki. Planujemy kolejne koncerty. Nie chcemy jeszcze zdradzać konkretów, natomiast z pewnością coś jeszcze się pojawi oraz y, oczywiście utwory autorskie.
No właśnie, autorskie utwory. I chciałem zapytać, czego mogę wam życzyć, moi drodzy. Yy, nie wiem, mówisz, że pojawi się fortepian, pianino, bo już zapomniałem. Pianino, tak, czyli co?
Pianino, tak jest.
Dwóch nowych busów, bo to trzeba będzie przewozić później wszystko. No i na tą trasę oczywiście, jak najbardziej szeroką, jaka by tylko nie była. No więc właśnie, jutro co niektórzy będą mieli tą doskonałą okazję w tej magicznej atmosferze wysłuchać właśnie takich gwiazd jak Adele, Whitney Houston, Amy Winehouse, a kto nie może, a chciałby, to do Rawicza się może wybrać dzień później, a więc w sobotę właśnie. Przypomnijmy, o której?
O godzinie dwudziestej.
O dwudziestej w Domu Kultury, w pięknej sali witrażowej. Także polecamy i zapraszamy. E, Oczywiście, jak tylko gdzieś coś ciekawego się pojawi, inaczej być nie może, zaprosimy was do naszego studia i będziecie dalej opowiadać. Życzę wam wszystkiego dobrego, co tylko sobie zapragniecie. No i, i niech tam miejsca w kalendarzu zabraknie na ten sezon nowy, taki już, który wejdzie gdzieś tam wiosenno-letni i dalej, dalej, albo i przez cały rok. Ania, bardzo dziękuję. Podziękowania zacznę od ciebie. Kuba, Filip i Michał. Wszystkiego dobrego. Też chciałem zapytać właśnie, jeszcze na koniec już na kropka, tak. Czego artystom się życzy? No przecież nie będę zdarcia głosu, bo to, to absolutnie, no co to?
<laughs> Tego na pewno nie, tego na pewno nie. Tym bardziej, że teraz ten e, chorobowy okres, który niestety też mi bardzo zaszkodził, e, więc e, oczywiście.
Bardzo, bardzo. Poważnie? Czy jest jeszcze lepiej?
<laughs> Nie, y, ostatnio też byłam chora, na szczęście to już, to już za mną, ale wszyscy wokół są chorzy, więc trzymam się z dala, bo rzeczywiście no, to jest bardzo ważne, żeby głos był w dobrej formie.
Mhm. To życzę dobrego głosu.
Tak, to przede wszystkim.
Wszystkim życzę zdrowia. Ja mówię tak, życzę zdrowia, reszta przyjdzie sama.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No i git majonez. Ania, Kuba, Filip, Michał, X Y Z. Więcej oczywiście w naszym portalu, także zapraszam serdecznie i do usłyszenia.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.